No to dużo, dużo prawym. Prawym zaczynaj.
Dawaj, Olka! Już zaczynasz pierwsza, nie uciekaj do tyłu! Nie uciekaj do tyłu, ruszaj się na boki! Olka, dajesz, dajesz, dajesz! Jedziesz! Dobrze!
Olga! Nie, pchnęła ją. Ola, już normalnie. Ola, Ola.
No trener, mi trener zasłania.
Luźniutko, Ola. Luźno.
Dawaj, zaczynasz pierwsza, Olka! Nie, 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 tak nie może być. Nie do tyłu, Olka, nie uciekaj do tyłu! Olka, oddaj jej, oddaj jej, rozumiesz? Dawaj z dołu!
Boksuj to lewo.
Olka, dajesz! Zaczynasz pierwsza! Dawaj, Olka! Mocno, dawaj, dawaj, dawaj!
Już prawo.
Bij na górę, Olka! Nie zasłaniaj się, oddaj jej, już oddajesz!
Boksuj.
Dawaj, dawaj, Olka! Zaczynaj!
Boksuj seriami.
Serię, Olka, serię, nie zapominaj! Olka, dajesz, dajesz, nie czekasz na nią!
Tak.
Dawaj, Olka, dawaj! Boli ją, dawaj! Dobrze, dobrze, lec! Dawaj, Olka, nie majtaj tymi rękami, trzymaj, trzymaj wysoko!
Weź się.